Ohajo, z tej strony lavsik, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon FireRed, LeafGreen, SoulLink z Norterem. Co?
Tak, elo.
No, eluwa.
Nic.
No i lecimy, kurde, jako czempionistka trzeba porobić.
Po hajsko.
Mamo, jestem czempionem, a ty? A ty nie. Ha, ha.
Ej, to mój dom?
Ta, ale ona tylko leczy poki. Czekaj, od kogo się tu dostawało?
Mama nie za bardzo jest zainteresowana osiągnięciami.
Oak, daj mi przepustkę na wyspy. No, on chce mi pokazać tylko to.
Timing. I about to have some tea. Would you like to join? Oh, what look at Pokemon are dirty.
Nie, Oak nic nie daje.
Yes.
A ona też szczęście zwiększa.
Skrum.
Głaska ci poka. Ty, nie pamiętam, gdzie to się szło. Teraz, żeby przepustkę dostać na te.
Głaskańsko.
Lepsze przepustki na wyspy. Chodźmy. Fly. Honat Cinabara. Albo ja się to
Cinabara?
polecę. Może skoczyć do Vermiliona, zobaczyć, czy tam nic nie ma.
Jono?
Aha.
Nie wiem, wygląda tu.
To jakoś się musi...
A szukać jakoś gdzie? Na ulicy, czy?
Na porcie patrz, czy gdzieś Bill nie stoi. Bo to on chyba dawał, bo kurczę.
To nie jest Bill.
To on chyba dał, albo w porcie jak statek się wypływa, czy nie można przepłynąć tam gdzieś?
You have a tree pass. Would you like to go?
O, masz.
Może to jest tam.
Dobra, to właśnie chyba tam polećmy tam.
Co mam?
Nie Safari Zone, fuck.
Na jedynkę?
No. W ogóle tu w lewo, w prawo można sobie płynąć gdzieś wodą, zobaczyć, można posprawdzać, co na tych wysepkach się dzieje. I przy okazji poka odłożyć by się przydało.
Tak.
Bo później zapomnimy.
Też jest nielegalny.
No, bo jest martwy. Nie tu. Nie chcę siostro, zostaw mnie siostro. Siostro. Bill.
Proszę, niech ma ten item sobie.
Depozyt. No, mój tak samo. Tak raczej łapać już nie będziemy poków. To tylko postgame, to sobie damy radę.
Okej.
O, nareszcie jakieś walki.
<laughs> Nareszcie jakieś walki. <laughs> Super.
Nareszcie komuś mogę wpieprzyć.
Aha. <laughs> Jaki ty niemiły jesteś dla nich.
<laughs> Lol. To wszystko przez te duchy.
Kogo by... <laughs> Nadam se watę na pierwsze.
Patrz, Agron. Robot.
Abigail, Nuzleaf, ale poziomy mają wielkie. <laughs> Kaknia.
Pigelt. Na kaczkę.
Gdzie to takie będzie niszczenie tutaj przeciwników, przynajmniej na razie.
Nie tu chciałem zrobić. Daj mi na razie?
No bo nie pamiętam, czy na wyższych wyspach nie będzie wyższych poziomów. Nie pamiętam właśnie, jak się dostawało te lepsze przepustki. Co to było trzeba takiego zrobić?
Jezu. Ale ma poki.
Articuno, no kurde.
Opłacało się w kasynie robić żetoncy.
<laughs> Na Ice Beama? No, byś miał problem na lidze bez Ice Beamów.
Mhm. Sam byś miał problem.
No, później też bym miał problem, jakbyś ty...
Raczej oboje byśmy mieli problem.
<laughs> Super. No mi nikt nie zginął.
No cóż.
A, jare, jare.
Nie żeby coś, ale gram w Pokemony pierwszy raz.
No to co?
Bo grałeś te 7 godzin dłużej.
No, super. Różnica 7 godzin grania na przyspieszeniu to 7 godzin.
Jeszcze.
Pewnie z 2 minuty.
Czy to jest 10% gry całej, co robiliśmy?
Co?
No co?
Nie wydaje ci.
<laughs> To musiałeś chyba zostawić na spacji coś.
O!
Nie mogę rozwalić roków.
Na spacji nie, ale na turbomodzie może. Jak poszłem sobie żarcie robić przy ekspieniu. No to mogło być to. <laughs> Tam kamieniów się nie da rozwalić, kurde.
To możliwe.
Najgorzej. Dobra, Ed Gust. Pyk.
Max Elixir. Z przyzwyczajenia będę brał itemy.
<laughs> Tak samo. Darmowe. No tam trzeba przepłynąć po tej itemy. Kurde. Pyk. Full heal. Wow. Potężne. Chcesz się bić?
Chodź. To był dobry wybór. Zrobić tego Shadow Balla i Ice Beama.
No.
Ciężko było. Oj, było ciężko. Się nie dostanę.
Ej, ten Silky daje radę na takich poziomach. <laughs> W walce
Na takich poziomach.
na
O, Altaria.
lidze dużo nie miał czasu, bo wszedł, dostał jednego strzała, zostało mu 4 HP i został zmieniony. <laughs>
Nice.
Ale teraz kurde daje radę chłopak.
Devkong.
Pyk. That can't be. A tam trzeba by...
O nie, jaskinia.
A to chyba jest tylko, żeby podleczyć się, jak się nie mylę.
Tak.
Chyba ta.
Sprawdź to.
No nie, zatruł mi Silkiego. Knojek. Ember Spa.
A no tak, bo to jest przecież spa. Gorące źródła. Ej, to jest odcinek Owka.
<laughs> Owka. Owka na gorących źródłach.
HM06? Aha, to jest rozwalony kamieni.
Ale do niszczenia kamyczków. Nie, drugi mnie zaatakował. Wejdź do wody.
Ej, tu się nic nie leczy. O, tak się leczy.
Jak to nie?
Ho, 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 ho.
Ha.
Dziewczynka się cieszy, bo dziewczynka wyszła.
No tak. Ale czemu w ciuchach, lolz? Co się... To jakby ci to powiedzieć? <laughs>
Co?
Silkiemu się umarło. Owka.
Ej, to ty jeszcze mnie przegonisz. Ej, zacząłem walkę. No dobra, tylko jeden. <laughs> Jeszcze przegramy.
Tu u ciebie Kacperek jest, jakbyś się pytał. Jakbyś się pytał, kto ci umarł.
<laughs> Jaki Kacperek, co?
No martwy Kacperek.
Czy jest tak potężny teraz?
No już nie jest. Oh my god.
Super.
No sorry, no.
Powoli wykrusza drużyna.
Że jednak przydałoby się kogoś złapać. Czy nie? Jak uważasz?
Nie.
No okej.
Nie. No właśnie, na kogo mogę sobie to użyć? Na Bolifa mogę sobie to rzucić, jakby się udało.
HM6.
Okej, 6.
No i chyba nikomu nie będę dawał. Chyba się nie przyda.
Rock Smash. Kaczkens ma fajne ataki. Wydupczan też, Bayleaf, co ja tam miałem? Syntezę.
Oh my.
Synteza nie bardzo się przydaje. Chyba weźmiemy za syntezę. Jest.
To jest fighting attack.
No.
O Jezu, 20 tylko? Nie.
No. To jest słabe.
Nie przesadzają.
A ty nie uczy nikogo. Na takich levelach daje radę. Coś mówiłeś, lavsik, co? Oh my god.
Ej, a on nie miał 50 któregoś? 60?
Kto?
No ten co ci umarł?
Nie no, miał 64. Nie no, czwarty?
<laughs> I umarł na 30?
Pierwszy? To nie wiem, jak to się stało, no nie.
<laughs>
<laughs>
To działo się zbyt szybko.
To ja może tych scenariuszów oleję. Co to w ogóle jest? A, bo to chyba Moltresa można zdobyć na MTMB-że. No, to się po to chyba tu szło.
To sobie wspomnimy epoka.
<laughs> Lol, będziemy... <laughs> Łapiemy jednak?
Nie wiem.
Chyba nie, nie ma co na owce. To będzie jeden odcinek owkowy, myślę. Z wysepek. Tak polatamy tutaj po prostu.
Ale Iron. Mamy niebieskiego oczka.
Oj. Lipowo. Kursilki. Nie, to trzeba kamyczkami, chyba że naokoło pójdzie się. Dobra.
Zespół R!
Lol. Gdzie ich znalazłeś?
<laughs> XD.
Co?
<laughs> Tu jest skarb, który zakopali admini.
Aha. <laughs> Najgorzej.
Admin tutaj skarb położył.
Tam będzie pies. O, master. Run? A, to w prawo od razu poszło. To się nic nie działo. Okej. Gdzie nie idę tu? <laughs> Explosion. Tak, to cię zabije, jak użyjesz. <laughs> To jest ten atak.
Yes, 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 yes.
<laughs> Kurde.
O cholera.
Co, nie masz?
O cholera. Nie mam.
Bayleef się będzie mógł nauczyć. Raczej. MT Ember. Pizdziotto. Kangaskhan.
Mam repele jakieś, tak a propos? Mam, dobra. Zobaczmy, co jest w tej górze. Wydaje mi się, że tu Moltres będzie do ogarnięcia. Ale mogę się mylić. Przynajmniej sprawdzimy sobie, kim jest Moltres w tej grze. Kto jest legendą tego regionu. Trzecią.
Moltres opening.
Moltres opening. O nie, trzeba kamienie pchać, żeby się do niego dostać. Jak ja mam to przepchać? Pyk, pyk, pyk. Tak, jest tutaj. Ten kurczak ognisty. Dobra, ja sobie go otworzę, zobaczmy, co tu jest. <laughs> Golduck. Golduck jest legendą w mojej wersji. Jak się z tym czujesz?
Zaraz zobaczymy.
Dobra, weź go zniszczmy tym na przykład. Nara. No i dobra. Ptaszor is dead. To jakiś item jeszcze do podniesienia. Elix, Ether, super.
Minut.
<laughs>
O nie, tędy nie przejdę.
No, jaskinią trzeba. Ale ono nie jest długa.
Okej. Trzeba trochę wyrównać tempo.
Ty, tu jeszcze w dół się idzie po treasure? Kurde, jak się dostawało dostęp do innych wysp? W sumie muszę tego Silkiego odłożyć w końcu. Pyk. Żegnaj, Silki.
No to bao.
Co tędy?
Baoliw.
Boy. A. Repela by się przydało jak odpalić. Pyk, pyk. W górę.
Arapelisko. Czemu w górę? Nie chcę w górę. Zobaczyć, co jest tu. Właśnie. Dobry wybór. Hyper Potion.
Dobra robota, Hyper Potion. Tu jest nic, ok.
To jest przepychańsko.
Czyli teraz tak, Pokémon. Fly. Na wyspę numer 2.
Zobaczmy.
Kim jesteś?
Bia.
Giao. Wolverine.
Sileo.
A, Sylwia, no tak, Wolverine był trzeci.
Zabiłeś to?
Ta, a ty?
Zamordowałeś. Ja też.
Zamordowałem legendę.
Dobra, teraz lecimy na dwójkę.
Tu na dwójce nic nie ma. Chyba że do tego się podejdzie.
Dobra.
Ta.
Ej, nie mogę stąd użyć tego.
No musisz zejść ze schodów.
I rozwalić głowę tych schodów.
I można od razu na trójkę polecieć, ta. Czyli zmienić lokację.
To mam iść tutaj.
No, tu byliśmy, ale...
Nie, Berefol byliśmy. Gdzieś
Coś tu musi być, bo tu była ta.
byliśmy.
Nie chcieli tu ludzie...
Uleczę swoje 4 pozostałe Pokemon.
No, ten się jeszcze też nie przekopał. Ty co? Trzeba było ogarnąć.
No tam jest item. Ale nie mogę się do niego dostać.
Ty, nie mam pojęcia.
Ja mam ptaka, nie mogę przelecieć nad płotem?
<laughs> Nie mogę rozjebać tego płota. <laughs>
To na pewno nie jest w Berry Forest.
No nie, to nawet nie idę. Wróciłem się do Vermilion. Fly. Gdzie? Przez Cerulean może? Bo jak tam wrócimy, to tam można replay robić z liderami. Ale gdzie jest... Skoczę jeszcze do Billa. Obczaj, czy on...
Bila? Jest w jedynce? Nie, on jest w tym mieście.
Ta, nad Ceruleanem.
Tak jest.
Exactly. Bill, jesteś? Nie wiem, chcę, żebym patrzył jego peceta. A mogę popatrzeć na jego ulubione poki, czyli na ewolucję. Ty, coś mi tu nie pasi. Z czego nie zrobiliśmy? Jare, jare. Ty, nie mam pojęcia. <laughs> Jak się tam ogarnąć?
Może tak naprawdę tam nic nigdy się nie ogarnia.
Nie no, były wyspy jeszcze dodatkowe.
Bo to nie istnieje.
To nie musi się jakoś tam iść. Och nam nic nie mówił w telewizji. Lelz. To tak jakbyśmy...
A może ci się śniło?
Nie?
Dziwne. Ej, serio, nie wiem. <laughs> Tu można zrobić replay z ligą, ale nie, nie dzięki. Dobra, no to co, chyba skończymy to po prostu. Nie wiem, ja mam pojęcia. Nie pamiętam, jak to się...
Taka tam owka.
Taka tam sfejlowana owka. Myślałem, że z 40 minut owki będzie, a to chyba 20. Chyba że na szybko zobaczę na telefonie.
A może zakończmy w gorących źródłach?
Nie chcę się tam wracać.
<laughs> Ale były.
Gdzieś tam były gorące źródełka. Jak chcesz, możesz tam skoczyć. Ja sprawdzę jeszcze szybko na telefonie. Pokémon FireRed. Czekaj, może wpiszę inaczej, tak po... Pyk. W ogóle ciemno mi się zrobiło na tym. A, już nie chcę się oświecić światło. O, tak oświecę tylko.
O, tak już będzie dobrze.
A. Na ruch. A, wszystko jasne.
Czyli ci się coś pomyliło, tak?
Oak daje przepustkę, o ile masz 60 gatunków złapanych.
Ho, ho, ho. No to cóż.
No to niestety owki nie będzie.
Musimy bardzo dużo umierać.
Chyba że po prostu skoczymy jeszcze.
Umieramy Pokemony.
Choć jeszcze w jedno miejsce skoczymy. Dawaj do Cerulean City.
Okej.
Tak, na zakończenie tej owki.
Okay. Nieźle się to.
Ale nie, musisz przepłynąć.
Przed jedynki biegam.
Znaczy z jakiegokolwiek portu.
Dobra, dobra. Gdzie?
Cerulean. W górę możesz polecieć na przykład. To jest to na samej górze miasto. Tak to. Teraz zapraszam cię na most na górze.
To. Znasz mi swoją miłość?
Nie. Teraz w lewo i do wody. I w dół płyń.
Le.
I porozmawiaj z tym typem.
Horribly strong Pokemon insider. It takes a very special trainer to all insider.
Co?
Strong enough. You. Yeah.
Nie wpuści nas, jesteśmy za słabi.
Tak, potrzebujemy jeszcze zdobyć wielkiego achievementa, czyli pewnie wpisać odpowiednią ilość poków do Pokédexa. Ach, chciałem Mewtwo jeszcze odgarnąć. Fakaj się, ziomuś. Nie, to nie. No to by było na tyle w tej serii.
Moment, moment.
No właśnie też z nią walczę. <laughs> Dlatego tak przyciągam. <laughs>
To by
To było...
było na najbliższym odcinku. Na razie.
Tak. Ogólnie może pojawi się sequel do tego, czyli z Johto, Soul Linki. Więc
Z Johto.
może być fajnie. Więc co, na razie i cześć. Do usłyszenia w nowej serii. Na razie i cześć.
A może nie być.
Bao.
Żegnam.
Dobra, jako lavsik z przyszłości, mam nadzieję, że seria wam się podobała. I no oczywiście jej montaż, czy tam pasował? Raczej tak, bo był dosyć spoko. Tu Norter się spisał. No. Tak, piszcie dobre rzeczy, żeby wiedział, że montaż był spoko, co nie? Tak, wiecie jak to jest, nie? Niech wie, że było warto, co nie? <laughs> No i tak, i drugi sezon ogólnie Soul Linków jest pod wielkim znakiem zapytania, gdyż czy i kiedy się pojawi, jest niewiadome. No to jest takie, czy będzie, może będzie, może nie. Ale jeżeli już będzie, to nazwy poków z drugiej generacji będą brane nikami osób z komentarzy tutaj, spod tego odcinka, więc chcecie być pokiem, piszcie w komentarzach cokolwiek. Chociaż może nie cokolwiek, bo raczej osób nie będzie na tyle, żeby uzupełnić całą serię poków i znaczy wiecie, o co chodzi, nie? Żeby uzupełnić wszystkie poki w serii. Więc możecie dodatkowo pisać po jednej propozycji jakiejś nazwy dla danego poka, znaczy w sumie dla danego. Nie wiecie dla jakiego poka, więc to będzie dosyć pewnie randomowe nazwy, bo one będą ogólnie losowane. Więc popiszcie się kreatywnością w ich nazwach. Czy coś tu jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie, jeszcze zobaczę na ściągę. Co sobie napisałem, co miałem powiedzieć, bo wszystko jest. No dobra, no to co? No to ja się z wami żegnam. Widzimy się niedługo w innych seriach, ogólnie seriach, czy nawet Soul Linków może, nie wiadomo. Więc do usłyszenia, na razie i cześć, bye.